Cześć kochani, witam Was bardzo gorąco i tak naprawdę idąc za ciosem, przed chwilą nagrałam dla Was ulubieńców, a patrzę, że jeszcze mam osiemnaście minut na karcie, więc postanowiłam na wa- dla Was od razu nagrać haul, bo później nie wiadomo, kiedy będę miała czas na to. I co kochani, pokażę Wam też takie produkty, które dostałam, takie nowości, bo właśnie są też produkty, które kupiłam. Mówiłam, że nagrywam haul? Przez ten ból głowy już w ogóle jakaś masakra. Nagrywam haul i pokażę was, Wam też nowości, które, które dostałam od mojego partnera YouTube'owego, bo są też takie właśnie produkty. I co? I, i, i serdecznie Was zapraszam. Na początku chciałam podziękować jednej z Was za paczkę, która do mnie doszła w ostatnim czasie. Z biż, głównie z biżuterią. Zaraz Wam pokażę tą biżuterię, ale był tam też podkład Revlon Photo Ready, którego zapomniałam tutaj wziąć, ale pewnie wiecie, jak on wygląda. Na pewno zrobię dla Was test, te, też test na żywo, bo kolorek jest super. Produkt nowy, także bardzo serdecznie dziękuję. I dostałam właśnie biżuterię. Pokażę Wam tutaj pierścionki, które po prostu mnie urzekły. No są genialne, są rewelacyjne. Kochana, bardzo serdecznie dziękuję. Trafiłaś po prostu w dziesiątkę, jeśli chodzi o te pierścionki. Tutaj kolczyki też dostałam. Ja troszeczkę mniej teraz kolczyków dzisiaj założyłam, tak jakoś wyjątkowo, ale mniej, mniej używam. Moja mama już kilka zabrała, bo też się jej spodobały. Tutaj macie, o właśnie, taki pierścionek, takie dwa piórka. Przepiękny, świetnie na mnie leży. Taki tutaj czarny też, też fajny. Taka jakby obrączka, taka grubsza, fajny, bo ja mam takie grube kości, mimo że on będzie mi się tak troszeczkę przesuwał, to nie będzie to jakoś bardzo takie wyraźne. Taki też dostałam, przepiękny. Kurczę, normalnie strzał dziesiątkę, jeśli chodzi o moją osobę, o mój gust, właśnie taki biżuteryjny, super, ten noszę po prostu codziennie, ten też na zmianę razem z tym, jestem mega, mega zadowolona. Dostałam właśnie <laughs> tak, tak, bardzo fajny pomysł na takiej wstążeczce, właśnie kolczyki przeróżne, o właśnie coś takiego, takie mniejsze, większe, moja mama sobie zabrała z tych właśnie takie malutkie i jeszcze chce mi porwać te takie maleńkie, bo ona ma dodatkowe dziurki tutaj w uchu. E, także, także naprawdę serdecznie, serdecznie dziękuję. E, I tak jak mówię, Revlon Photo Ready na pewno pojawi się recenzja e, i test na żywo tego produktu na moim kanale, także bardzo Was zapraszam. E, I teraz może przejdę do rzeczy, które mm, kupiłam. E, I co? Kurczę, od czego tu by zacząć? Może od Pepco. Pepco kupiłam sobie, nigdy Wam nie pokazuję bielizny, no bo jakoś nie czuję takiej potrzeby po prostu, ale to chciałam Wam pokazać. To się kurczę jakoś chyba zmienia z wiekiem. Ja będąc młodsza to zawsze kupowałam takie push-upy, też takie noszę, biustonosze, bo ja mam małe piersi, żeby po prostu je powiększyć. Jakoś takie miałam parcie na szkło, żeby te piersi były większe, a teraz jakoś to tak mija i, i noszę takie zwykłe biustonosze, które wcale mi nie powiększają piersi, które są takie bardziej naturalne, bardziej podkreślają to, co natura mi dała. I kupiłam sobie taki biustonosz, to jest chyba bezszwowy, właśnie w Pepco, to jest S M i on kosztował dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. On jest bez miseczek, bez niczego, tutaj bez żadnego usztywnienia, taki po prostu zwykły materiałowy. Ja sobie kupiłam go z myślą o właśnie bluzkach, które będę nosiła z takimi większymi wycię wycięciami. Pokazywałam Wam tą bluzkę w ostatniej stylizacji. No i właśnie taki biustonosz będzie na pewno pasował, bo wiecie, on jest taki jakby, jakby taka, taki ala bluzkowy, czyli, czyli nie będzie to tak wyglądało, wiecie, jakoś tak niegrzecznie. Także taki kupiłam sobie i cena fajna, rozmiar jak najbardziej fajny. I następnie kupiłam, też zamówiłam sobie z Avonu również taki, taki biustonosik, <laughs> który już wygląda troszeczkę inaczej. Jest na takich cienkich ramionczkach. O właśnie, tak, to jest też rozmiar S, S M czy S? S K chyba. Był dostępny beżowy i taki koralowy. Bardzo żałuję, że nie był dostępny czarny, bo chętnie bym sobie kupiła i nie wiem, czy nie kupię też tego koralowego. On ma tutaj fajny taki gadżecik, że, że zaczepiamy drugie ramionczko i możemy sobie ten produkt, boże, tą rzecz właśnie stosować pod bokserki. Trochę to krzywo zrobiłam, ale <laughs> ale mam nadzieję, że wiecie, jak to, o co chodzi. Aha, bo to musi być na tej wysokości, co to kółko. Okej. Czaję już, czaję. Także tak mniej więcej, o właśnie, że możecie pod bokserki śmiało nosić. Mega, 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 jeszcze raz mega wygodnie. Jestem tak zachwycona tym produktem. On ma tu już takie miseczki, czyli bardziej taki daje kształt tym piersiom. Mm, wygląda świetnie, kurczę, normalnie daje taki fajny, jest tak mięciutki, jest tak wygodny, nigdzie nie ciśnie, nigdzie nie uwiera, jest świetnie, jeśli chodzi o, o rozmiar, na mnie akurat. Naprawdę, naprawdę rewelacyjny i ja się chyba przerzucę na takie biustonosze. Zamówię sobie jeszcze ten koralowy. E, naprawdę świetne, kurczę, tu mogłam się zachwycać i zachwycać. Te miseczki są oczywiście tutaj wyciągane. E, jest bardzo mięciutki, bardzo elastyczny, świetnie, tak jak Wam mówię, leży świetnie. E, fajnie też właśnie wygląda, e, nie spłaszcza tych piersi, one są fajne, takie zaokrąglone, ładnie wyglądają i kurczę, jestem tak zachwycona, że normalnie szok. I kolejną rzeczą z Avonu, którą zamówiłam, to sandałki. Te w katalogu, to do katalogu siódmego i ósmego chyba do, do właśnie dołączony taki e, mini katalog i tam były już takie właśnie buty, właśnie takie, mm, takie biustonosze, jakieś takie wyszczuplające majtki i tak dalej i tak dalej. E, I zamówiłam sobie właśnie e, też takie sandałki. E, tak one wyglądają. E, a jeśli chodzi o ten biustonosz, on kosztował czterdzieści złotych, te sandałki chyba pięćdziesiąt dziewięć. To w sklepie bym za te sandałki w życiu nie dała tyle, ale z tego względu, że jestem konsultantką i po prostu wychodzą mi te rzeczy tak naprawdę na zero, jeśli mam większe tam zamówienia od klientek, no to postanowiłam sobie coś zamówić i właśnie padło na te sandałki. E, powiem Wam, że fajnie leżą. Fajnie jest to, że do rozmiarów są podane centymetry, jeśli chodzi o wkładkę, czyli możemy sobie śmiało zmierzyć. E, I ja mam akurat czterdzieści czterdzieści jeden, czyli, czyli ten największy rozmiar i fajnie to leży, ładnie to wygląda. Takie, wiecie, zwykłe gdzieś tutaj koło domu, czy nawet na jakieś wyjście, coś takiego. Jeszcze były takie zło, ze złotym, ale takie bardziej, tutaj tylko pasek taki, także bałam się, że to będzie na moją długą nogę niefajnie wyglądało, ale no. Coś takiego sobie właśnie zamówiłam i jak, jak najbardziej fajne. Jeśli mi to wychodzi, wiecie, nie muszę za to płacić, to, to jest jak najbardziej super.
Dobra, dalej jeśli chodzi o Avon, to zamówiłam sobie zapach Riviera Goodness, coś takiego, Goodies, chyba coś takiego. Ja troszeczkę pomyliłam ten zapach, bo ja kiedyś miałam taki bardzo podobny, ale on inaczej pachniał i pomyliły mi się te zapachy, ale one były dostępne w katalogu w takim e, momencie, gdzie są takie minus na przykład dwadzieścia procent czy minus trzydzieści procent i one wyszły mnie piętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. E, bardzo ostre, bardzo intensywne i na pewno drugi raz do nich nie wrócę, bo są duszące, za bardzo duszące, no ale już trudno, wybrałam w ciemno, po prostu pomyliło mi się. Jeśli chodzi o mojego męża, to mężowi też zamówiłam dwie, dwie, dwie perfumy, dwa zapachy, bo była promocja, że jeśli kupisz dwa, to one wyjdą Ci za pięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, a jeden wychodził pięćdziesiąt chyba osiem, także ten się bardziej opłacał. I zamówiłam mu drugi raz ten sam zapach i to jest Infinity Moment, chyba tak się czyta. Bardzo fajny, bardzo męski, naprawdę ach, super zapach, bardzo mi się podoba. Do mojego Marcina, do jego osobowości jak najbardziej pasuje, on był dedykowany jako na takie wyjścia, a na co dzień wybrałam mu Because Simply, Simply Because, coś takiego, taki zapach i to już jest taki właśnie na bardziej taki dzienny, ale też fajny, taki troszeczkę słodkawy jakby zapach, ale super naprawdę. Także, także takie dwa zapachy dla męża wybrałam, jest zadowolony, mój Marcin w ogóle jest taki perfumiarz mały. Lubi perfumy, lubi zapachy. Dalej już dawno kupiłam sobie za, tfu, lakier z Golden Rose tej serii matowej. Jak byłam w Opolu jakiś czas temu, to jest numer dwanaście, taka po prostu czerń matowa. I powiem Wam szczerze, że nie jestem zadowolona z tego produktu, właśnie dlatego Wam go pokazuję. Dlatego, że krótko się utrzymuje, jakoś ten efekt matu mi się nie podoba, nie wiem dlaczego. Kurczę, zawsze marzył mi się taki matowy, matowy kolor, ale i lakier ogólnie, ale jakoś ten do mnie nie przemawia i jakoś niefajnie wygląda, nie wiem, coś koło dziewięć złotych za niego zapłaciłam. Dalej w Pepco, w Pepco kupiłam ostatnio właśnie koszulkę czarną, taką, to jest akurat damski, damska koszulka z takim sercem i ona była oczywiście, miała tutaj rękawy i normalnie dekolt, tfu, taki wiecie, przy, przy, przy szyi. I ja kupiłam oczywiście z myślą przerabiania tej koszulki i jak widzicie wycięłam tutaj takie większe, większe, o właśnie, ma takie większe wycięcia, głębszy dekolt, bardzo fajny ma taki motyw serca, bardzo mi się podoba i zapłaciłam za nią dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, także ja od razu kupiłam to z myślą, że będę przerabiała ten, te, ten produkt, tą rzecz. I dobra kochani, i teraz kurczę, niewygodnie mi na tym krześle. I teraz Wam pokażę dwie rzeczy, które mm, dostałam z Choies. Choies się do mnie, pani z Choies do mnie się odezwała właśnie, ciężko mi się było z nią dogadać, w ogóle jakaś masakra, ale to, to mniejsza o to. Ja Wam zrobię taki osobny filmik po jakimś tam czasie użytkowania tych rzeczy, ale już Wam w tym momencie chcę pokazać te produkty, jak one wyglądają i też Wam pokażę, jak one wyglądają na mnie.
Właśnie odezwała się do mnie pani, że właśnie mogę wybrać sobie jakieś tam rzeczy, żeby po prostu pokazać je później w filmiku Wam i powiedzieć, co o nich myślę. I oczywiście będę z Wami jak najbardziej szczera. I na razie Wam pokazuję takie pierwsze wrażenia, bo te produkty dostałam wczoraj. Dwa, bo ja miałam do wykorzystania czterdzieści dolarów i to są dwie rzeczy. I porównując je na przykład z Dresslink czy z jakimiś innymi stronami takimi chińskimi, to te rzeczy są stosunkowo drogie. Ja tak uważam, bo tamte na przykład z Dresslink za czterdzieści dolarów to ja bym miała kilka rzeczy na pewno. Te spodnie były chyba za dwadzieścia sześć, a ta bluzka za trzynaście dolarów. I już Wam pokazuję. Fajnie przyszło, fajnie właśnie w takich torebkach e, zapinanych tutaj, e, na pewno duży, duży plus. Ile to do mnie szło? Gdzieś około e, dziesięciu dni e, od, od, od złożenia zamówienia. I taką bluzkę sobie wybrałam, e, już Wam, już Wam pokazuję. E, coś takiego z takim nadrukiem. Bardzo ciężko było mi wybrać, bo chciałam dwie rzeczy, a za te czterdzieści dolarów naprawdę było ciężko cokolwiek zkomponować, bo tam raczej ceny są powyżej dwudziestu dolarów za sztukę. I one właśnie są tak jakby po prostu wycinane, bez tutaj zakończenia i bez, bez szycia. No i co? Jak to wygląda? Powiem Wam tak, materiał naprawdę jest bardzo miły, bardzo taki przyjemny i e, wydaje mi się, że taki gruby. To nie jest taka cieniutka szmatka, wiecie, do wycierania kurzy. Tym jestem zaskoczona. Jeśli chodzi o ogólnie wykończenie tych, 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 tej, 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 tej rzeczy, to ona jest normalnie tak jakby cięta. Nie ma tutaj, ja nie widzę, żeby ktoś się do tego jakoś bardzo przyłożył, że to było tak jak od linijki, tak jak po prostu jak ja bym sobie wycięła, tak to jest wycięte. Um, uszyte w miarę ok. Tutaj gdzieś tam gdzie niegdzie wystają jakieś takie nitki, ale nie ma, nie ma jakiejś takiej tragedii. Tutaj z tej strony troszeczkę gorzej, gorzej to wygląda, ale ogólnie powiem Wam, że jest to nawet fajnie wykończone. Tutaj koło, koło szyi fajnie to wygląda, nie jest jakieś takie krzywe czy zdeformowane. Bluzka jest fajnej długości i ona tutaj na końcu też jest właśnie taka ucięta, po prostu jakby niezakończona. Ja osobiście lubię taki styl i ja osobiście taki styl preferuję i taki <laughs> ostatnio sobie funduję. To jest S K i jak najbardziej ona będzie fajna, ja Wam oczywiście też to pokażę. Taki śmieszny motyw. Chciałam właśnie coś takiego długiego do leginsów na lato, czy do nawet krótkich spodenek. No troszkę tutaj z tymi nitkami przesadzili, ale nie ma jakiejś takiej tragedii. Ona kosztowała, tak jak Wam mówię, trzynaście dolarów, czy tam trzynaście z groszami, około czternastu. No i w przeliczeniu ile to mamy? trzydzieści, no prawie nie, niecałe czterdzieści złotych, także taka bluzka za czterdzieści złotych, no same pomyślcie, czy byście dały. Ja kupiłam chyba tą, nie tą, tą co miałam poprzednio, też około zapłaciłam trzydzieści osiem czy trzydzieści pięć złotych w, w Chińczyku, także no taka w miarę przystępna, przystępna cena. Zobaczymy, jak to będzie się nosiło, jak to będzie się zachowywało po praniu. I drugą rzeczą, jaką sobie wybrałam, bardzo chciałam coś takiego na dół, żeby móc z tego stylizację. Wybrałam sobie leginsy, ale z leginsów już jestem mniej zadowolona, mimo że są wykonane naprawdę fajne. No i one kosztowały już więcej, bo dwadzieścia sześć dolarów to już jest no, no sporo kasy, jeśli chodzi o leginsy, przynajmniej ja tak myślę. Takie leginsy tutaj, jak widzicie, materiałowe, a tutaj mają one takie wstawki ze skóry. Jest to fajne, nie wygląda to tandetnie, nie jest to taka bardzo świecąca się skóra, taka typowo lateksowa, taka troszeczkę jakby pomieszana z, z matem.
No fajnie to jest wszystko tutaj uszyte, nic tutaj się nie przedziurawia, nic tutaj nie ma żadnych dziurek ani, ani, ani nic, żadnych nitek, nic tutaj nie wystaje. E, bardzo miłe, bo ja już je sobie ubrałam, bardzo takie fajne i miłe w dotyku, ale niestety tutaj, to co się dzieje tutaj, to jest po prostu jakaś masakra. To jest na jakąś, nie wiem, na, na, na kogo to jest uszyte, na jakąś ogromną, ogromną, mm, ogromny, ogromny obwód w tutaj koło kostki, bo to, to się akurat mieści, e, akurat one są takie na mnie długie, że mogłyby być po prostu długościowo, no i ja mam je tak koło kostki takie szerokie, one powinny być przynajmniej z tyle, z tyle mniejsze, także grubo, grubo ponad centymetr, nawet dwa centymetry. Dwa centymetry są, są za grube, za, za szerokie tutaj i bardzo żałuję, bo naprawdę wyglądają fajnie, nawet mój Marcin stwierdził, że są na mnie po prostu za szerokie i ja nie wiem, czy to był rozmiar oversize, teraz już nie pamiętam, czy to miało, bo tutaj nie jest napisane, także chyba to nie miało żadnego rozmiaru, czyli takie po prostu, wiecie, no takie są i yy, zależy od figury. Yy, ogólnie podoba mi się materiał, ogólnie bardzo mi się podoba to, jak one są wykonane ładnie, naprawdę tak starannie. Nie jest to tak, jak, tak jak mówiłam przy bluzce, jakaś taka szmatka do wycierania kurzy, naprawdę fajnie, z tyłu są całe takie ze skóry. Marcin mówi, że fajnie wyglądają, naprawdę robią taki efekt, mm, fajny efekt, ale no niestety kurczę są za duże i nie wiem, co teraz wykombinować z tym, czy, czy gdzieś to przeszyć, ale boję się, że jak będę to szyła ręcznie, to dziury mi się zrobią w tej skórze, ale muszę coś pomyśleć, bo bardzo one mi się podobają. Ale to kosztowało, tak jak Wam mówię, dwadzieścia sześć no, dolarów, także no prawie osiemdziesiąt coś złotych chyba wychodzi, czy około osiemdziesięciu. Um, hmm. Nie wiem, kurczę, dwadzieścia sześć, no tak. Trochę drogo jak na leginsy, no sami, sami powiecie, ja nie wiem czy da, chociaż za leginsy od Emerlin dałam osiemdziesiąt czy tam siedemdziesiąt złotych, no ale nie wiem, czy za te bym się pokusiła, żeby zapłacić tyle pieniążków. W każdym razie takie dwie rzeczy zostałam, dostałam i na pewno Wam zrobię jakiś taki filmik, pokażę dokładnie wszystko, jak to wygląda i zobaczymy, jak to będzie się spisywało po praniu na przykład. No i dobra, kochani, i coś miałam Wam jeszcze pokazać, bo mi się kończy czas na karcie. To, co dostałam w ostatnim czasie od mojego partnera YouTube'owego, to dwie rzeczy z Barwy. Jest to olejek oliwkowy pod prysznic, coś takiego nieużywane jeszcze, ale na pewno będę używała, i masło oliwkowe do ciała, czyli taki duecik razem. I tutaj dostałam właśnie na Dzień Matki, to dostałam przede wszystkim właśnie ten podkład z Elif, Eveline, który Wam robiłam test. Dostałam też właśnie scrub do ciała, czyli peeling razem z żelem, ale żel mam już w łazience. Ten peeling był też w moich ulubieńcach. Dostałam też tutaj, co mamy, antycelulitowy, antycelulitowy eliksir wyszczuplający w takiej mgiełce. Dostałam też z Eveline cztery D złoty peeling masaż drenujący, coś takiego. Dostałam też odżywkę, którą już posiadam i ta odżywka na pewno powędruje do jednej z Was, bo będę Wam robiła rozdanie.
Za jakiś czas dostałam też maseczkę odświeżająca terapia do włosów, skóry i głowy, także, także super. I jeszcze dostałam jakieś tam produkty, ale dałam je mojej kochanej mamusi, bo to dostałam na Dzień Matki, więc z moją kochaną, kochaną mamunią się podzieliłam. I co, kochani, to by było chyba na tyle. Co chciałam Wam pokazać? Aha, jeszcze na, teraz na rynek wchodzi gazeta Avanten, Avanti, Avantin? Aventen? Nie wiem, nie wiem jak one będą. Teen na pewno, bo to chodzi tutaj o młodzież, czyli Avantin, Avantin, coś takiego. E, taka gazetka, ja dostałam pierwszy numer właśnie, żeby się z nią zapoznać, e, co i jak, jak ona wygląda, e, jak się ją czyta i paniom tutaj, które stworzyły mm, tą prasę, e, dać znać, co myślę o tym, e, o, o tej gazecie. Gazeta dedykowana dla młodzieży i faktycznie tak robiona te zdjęcie, cała taka jakby grafika, e, faktycznie taka typowo, typowo młodzieżowa, czyli bardzo, ale to bardzo kolorowa, ale może zrobię Wam też kiedyś tam oddzielny filmik, zobaczymy, zastanowimy się nad tym i do tego był dołączony mini żel z um, Original, Original Source, tak się chyba to mówi. E, także kochani, to by było na tyle. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę, bo mi kończy się niestety czas na karcie, ja jeszcze bym do Was pogadała, ale niestety no tutaj wiecie, złośliwość rzeczy martwych. Także kochani, dziękuję Wam serdecznie za uwagę, ściskam Was bardzo mocno i oczywiście trzymajcie się do następnego filmiku. Buziaki, hej!